Przenoszenia i przyjmowania uczniów jednych typów szkół tam do innych bądź tych samych. Jest jeden punkt, który mówi, iż różnice programowe powstałe w wyniku przeniesienia takiego dziecka są uzupełniane na zasadach określonych przez nauczyciela danego przedmiotu. I to jest wszystko na ten temat, tak? Czyli w tym momencie, panie Zbigniewie, pan musi określić, w jaki sposób ci uczniowie uzupełnią różnice programowe. To jest wszystko. To jest, reguluje to prawo. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Panie Zbigniewie, ja może bym prosił o krótką odpowiedź. Czy dziecko przeniesione do innej szkoły więcej straci niż dziecko, które się uczy w klasach łączonych? Co jest dla dziecka lepsze? Klasa 20-osobowa czy klasa łączona?
No, już panie wójcie.
Tak lub nie? Potrafi pan odpowiedzieć?
Od razu. Panie wójcie, jeżeli ktoś jest w stanie na takie pytanie, co jest lepsze dla dziecka, jednoznacznie odpowiedzieć, że dla tego dziecka jest lepsze przeniesienie i ta zasada obowiązuje wszystkie dzieci, to ja gratuluję.
Proszę o ciszę.
Ja niestety bym musiał wiedzieć, jaki to jest uczeń, bo dla niektórych rzeczywiście przeniesienie nie jest żadnym problemem, to prawda. Dla niektórych mogą być jakieś kłopoty. I tutaj każde dziecko, tak jak zresztą my jako nauczyciele, więc tutaj mówię jako nauczyciel, proszę mi wybaczyć, że tak będę się rozwodził, ale każde dziecko należy traktować indywidualnie, albo staramy się traktować.
Ale proszę ciszę.
Nie, że traktujemy, bo zaraz ktoś mnie złapie za słowo. Więc tu, jeżeli ktoś jednoznacznie powie, że dla każdego dziecka jest lepiej, żeby nie przenosić, albo ktoś powie, że dla każdego dziecka jest lepiej, żeby łączyć, to moim zdaniem nie ma racji, bo może to być różnie, więc pan wójt nie będzie zadowolony, bo pan chciał usłyszeć tak lub nie, ale
To znaczy, ja może powiem inaczej.
Pani Kasia chciała zabrać.
też, oczywiście, że tak.
Ja osobiście przedłożyłem na to nacisk na te tak lub nie, bo wiedziałem, że pan i tak nie odpowie tak lub nie, bo wy lubicie sobie pływać. Decyzji nie podejmować, tylko jak sobie pływać, żeby nikt dla was nic nie mógł nigdy zarzucić.
Panie wójcie, ta kartka jest całkowicie zapisana, czy nie jest zapisana? Tak lub nie? Są pytania, na które nie można odpowiedzieć tak lub nie bezpośrednio.
Jest zapisana. Czy pan chce powiedzieć, czy jest cała zamazana?
Ale ona jest całkowicie zapisana?
Tak. Zgodnie ze standardem pisania pism urzędniczych, jak najbardziej jest cała zapisana.
Cała.
Tak, jeżeli pan,
A ktoś może twierdzić, że nie, że na dole została część marginesu jeszcze nie zapisana.
Ale nie przechodźmy
szanowni państwo,
Ale to jest chodzi o to, że nie wszystkie pytania są tak lub nie.
tego do takiego poziomu.
jeżeli ktoś się uczył
Proszę.
Jeżeli ktoś się uczył w szkole na przykład ekonomicznej, to wie, że zasady pisania pism to są takie, że margines z lewej tyle, margines z prawej tyle, od góry tyle, odstępy między wiersami tyle i ja z daleka widzę, że to pismo jest całkowicie zapisane. Jeżeli pan by sformułował, czy ono jest cało zabazgrane, czy zamalowane, to bym odpowiedział, że nie. Ale tutaj jak najbardziej zdecydowanie całe zapisane. I widzi pan, da się odpowiedzieć tak lub nie.
Nie będę dawał takiego przykładu.
Proszę pani Kasiu.
Znaczy ja absolutnie nie chcę wdać się w tę dyskusję i myślę, że niedługo będzie tak, że szanowna Rada opuści tą salę, państwo sołtysi też po kolei będą wychodzić i na tym skończy się dzisiejsze posiedzenie.
Ja też przepraszam za to pytanie, bo to było nie na miejscu.
To trwa już od dłuższego czasu. Ja nie dziwię się pani dyrektor gimnazjum, że przeżywa to, co dzieje się w szkole. Akurat jestem mamą dwóch córek, które skończyły już to gimnazjum i jestem bardzo zadowolona z tej szkoły. To, jak dziecko wykazuje się w szkole, w dużej mierze zależy od tego, jaki potencjał to dziecko samo niesie. No niemniej jednak, jak to dziecko czuje się w tej szkole, czy to wszystko jest klarowne, jasne, to też wpływa na to, na umiejętności, które zdobywa. Dlaczego ta sytuacja od 2 lat dyskutujemy tutaj w tej Radzie i pan wójt troszkę się zdenerwował i po części ja też. My jesteśmy radą i mamy w jakiś sposób uzdrowić tą sytuację. A naprawdę, panie Krzysztofie, chyląc panu głowę, my przez te 2 lata nic nie robimy, tylko przeciągamy linę. Pan chce być dobry dla wszystkich, a jednocześnie pan nie ma swojego twardego zdania. Dyskusja, która rozwinęła się w czerwcu w szkole podstawowej w Słuczu, powinna być ucięta w momencie rozpoczęcia tej dyskusji. A my przez 3 lata narobiliśmy sobie niesnasek, nieporozumień, patrzenia jeden na drugiego bokiem. Jak można pracować teraz w szkole w Słuczu, tym nawet nauczycielom? Jak można dyrektorować pani Tuzinowskiej? My to pominamy, bo pani sobie da radę i te dzieci też sobie dają radę. Ale my po części do tego żeśmy się przyłożyli i pan musi tą winę przyjąć na siebie, bo pan jest przewodniczącym i pan nas reprezentuje, a pan wciągnął nas w dyskusję, w kłótnie, w argumenty, w obłudę, w niedomówienia.
Nie, ja się nie przyłożyłam.
My w tym jesteśmy. Teraz pan, szanowni państwo, przedstawili nam wyniki. Łatwo jest słuchać pani dyrektor z Klimaszewnicy, bo ma dobre wyniki, jest zadowolona, cieszy się ze swoich wyników z dzieci. Natomiast w jakiej sytuacji są podstawieni szkoła w Mścichach i w Kramarzewie? Z całym szacunkiem państwo wiedzą, że ja byłam 2 lata temu za stopniowym wygaszaniem tych szkół i nie jestem temu przeciwna. Ja mam zdanie od samego początku takie same. Decydując się na to, żeby być w Radzie, ja wyliczyłam się z tym, że będą takie. Nie jestem do tego aż tak przygotowana, żeby decydować o szkołach, ale niemniej jednak musimy coś zrobić, żeby to zmienić. Co za 10 miesięcy znowu zaprosimy państwa i znowu wysłuchamy, że są tak słabe wyniki?
Te wyniki idą za naszymi dziećmi. Te dziecko, to co otrzyma ze szkół, to jest najważniejsze, co może dostać w tym, na etapie swojego rozwoju. Rozumiem obawy Państwa, że Państwo boją się o utratę pracy, ale ja chylę głowę dla Państwa i chciałabym, żeby Państwo, nawet już jeżeli z nami wszystkimi się nie dogadają, bo sądzę, że nie, żeby jakoś... Państwo są mądrzejsi od nas. Co zrobić, żeby było lepiej? Zobaczcie Państwo, jak chora atmosfera wytworzyła się w szkole w Słuczu. Jak nauczyciele sami rezygnują z pieniędzy, z jakichś tam przywilejów nauczycielskich w imię czego? Chyba stać jest na to. Są nauczycielami dwuzawodowcy, mają gospodarstwa i pracują. Mogą z tego zrezygnować.
To niech idzie krowy paść, gospodarze.
A jeżeli pani utrzymuje rodzinę ze swojej pracy, jak można tego rezygnować? Jak można z tego rezygnować?
Ekonomia.
I ktoś mówi, że idzie do pracy za pół darmo i więcej wysiłków włoży w to. My po prostu nasłuchaliśmy się takich niezdrowych informacji, niezdrowych zdań, że my po prostu już te nasze emocje są naprawdę złe. I my nie kierujemy się złą wolą. Ale jak my mamy z tego wszystkiego wybrnąć? Mamy jeszcze ta rada przed sobą 2 lata. I ja absolutnie daleka jestem od oceny. Czasami z przymrużeniem oka patrzę na te wyliczenia, na te... Teraz stało się wszystko modne, że idziesz do pracy, składasz swoje CV i musisz tabelarycznie przedstawić siebie, kim ty jesteś.
A jeszcze figura musi być.
Czasami te wyniki, przecież Państwo wiedzą, że są pic na wodę. Często ten dzieciak, który jest słaby w gimnazjum, w szkole podstawowej, czasami w szkole średniej tak się potrafi uaktywnić, znaleźć swoje miejsce, że zupełnie się przeobrazi.
No, dogadali się raz, dwa.
No niemniej jednak pieniędzy jest coraz mniej. Dlaczego te dzieci z tych małych szkół mają cierpieć na tym? Dlaczego dzieci w gimnazjum mają ponosić koszt wszystkich szkół? Dlaczego mają być w klasach licznych? Dlaczego mają mieć zajęcia jakieś podzielone? No zastanówmy się. I pan Krzysztof, naprawdę, no ja może to tak w formie baba taka zwykła ze wsi panu to tłumaczę, może pan pójdzie, może nie umiem tego tak wydeklarować dokładnie, ale nie podoba mi się to. Bo moglibyśmy znowu powiedzieć, dziękujemy państwu, wyniki nam się podobały i znowu za jakiś czas wrócimy do szkół, prawda?
A w przerwie to mają czasami.
Ja może się odniosę do tych słów, które pani Kasia powiedziała.
Tak.
Przewodniczący i przewodniczący. Drodzy Państwo, ja wrócę do szkoły w Słuczu. Byłem za tym, żeby to stowarzyszenie tam powstało. Się tego nie wypieram. Tylko żal mi tego, że temu stowarzyszeniu nikt nie zaufał. Tego mi żal.
Tego mi żal, że nikt temu stowarzyszeniu nie zaufał. Każdy zaczyna od czegoś, zaczyna od początku. Pan wójt został wójtem, też został pierwszy dzień wójtem i był wójtem. Stowarzyszenie Edukator też kiedyś zaczynało. Ja rozumiem, że łatwiej zaufać edukatorowi, który ma ileś szkół, ileś doświadczenia, jakiś zasób kadry i zarządzającej, i edukacyjnej.
Problemy wymienić.
Ja chylę głowę w szkole w Klimaszewnicy, bo tam się dzieje fajnie. Tylko powstają...
A kiedy pan to zauważył, że tam jest fajnie?
Bo ja widzę te wyniki, bo ja widzę te wyniki,
Bo ja tego broniłam od początku naszych dyskusji, a państwo mówili, że ja kłamię.
ja widzę te wyniki i widzę tam atmosferę, że tam jest inaczej niż w szkole prowadzonej przez samorząd.
Ale z początku też było z edukatorem problemy.
Znaczy, no, jeżeli się kogoś nie zna, trudno zakładać, że wszystko będzie od początku takie eleganckie. Edukator jest stowarzyszeniem, które na pewno jest bardziej wiarygodne niż stowarzyszenie założone przez...
Sprawdzone już po
I o
Przez kogo?
pierwsze.
tym mówię,
Sprawdzone, a to się
Panie Krzysztofie, przez kogo powie pan?
sprawdzone, ale proszę mi nie przeszkadzać, proszę nie przeszkadzać. Które działa na rynku i robi to dobrze. Ale jeżeli powstaje stowarzyszenie takie, jakie powstało w Słuczu, mi szkoda, że nikt temu nie zaufał. Nie mogę powiedzieć, że w 100% te panie dałyby sobie radę, bo bym skłamał. Ale jeżeli takie ale proszę nie przestać, proszę.
To ma być 100%, a nie, że to ma być decyzja na 100%.
Pan jest pewien wszystkiego na 100%? Nie jest pan pewien, panie Wiesławie, wszystkiego na 100%.
Ale jeżeli mamy dzieci oddać stowarzyszenie, nie mają 100%, to co to za oddanie?
Także trudno mówić czegoś o 100%. Ja widzę, co się dzieje w tej chwili. Nie ma stowarzyszenia i nie ma dzieci części w Słuczu.
Oni żadnego programu nie mieli.
Te dzieci przybyły do klasy, która w Radziłowie też jest bardzo liczna w tej chwili.
A jest pan pewny, że byłoby przy stowarzyszeniu ta sama ilość dzieci?
Ale proszę mi nie przeszkadzać. Proszę mi nie przeszkadzać. Proszę mi nie przeszkadzać, bo ja nie skończyłem mówić.
Mało powołane to wszystko.
To stowarzyszenie według mnie miało rację bytu, tylko nikt jemu nie zaufał.
Przepraszam,
Nikt tej szkoły nie zabierał, czy pani prezes, czy pani dyrektor. Ta szkoła miała służyć dalej tym mieszkańcom.
szanowni Państwo,
Pan robiąc to, nie robił tego dla pani prezes stowarzyszenia czy kogoś, robił pan dla mieszkańców i to tam zostawało. Nikt nie mówi o tym, że to miało być prywatne. Kto o tym mówił?
Czy mogę zadać pytanie?
I pani Kasia, ja nie skoczyłem, proszę nie przeszkadzać. Pani Kasia mówi, że my się tu obracamy w obłudzie.
Bo tak, tak. I teraz pan to w dalszym ciągu nas kotłuje.
Pani Ciągnie.
Ja jestem już, wie pan, panie Krzysztofie, ja panu przyniosę na następną sesję rezygnację z Rady, bo ja po prostu nie po to zostałam wybrana, żeby z panem się sprzeczać i w dalszym ciągu kotłować te same sprawy.
Nie, nie. Ja tak uważam, ty tak nie uważasz, ale proszę. Ja tego nie potrzebuję, pani Kasiu.
Jeżeli pan będzie jeszcze dalej tak wywoził swoje...
Nie. Temat był zaczęty przez pana wójta i do tego zmierzam.
Nie, ja po prostu się już zdenerwowałam i przepraszam pana.
Ja chcę się odnieść do słów i pani, i pana wójta.
To się odnosi pan dalej. Odnosi się pan dalej.
Szanowni Państwo, ja tylko sprostuję kilka spraw,
Proszę bardzo.
Dalej możemy tak.
bo widzę, że Pan Przewodniczący mówi, On nie wiem, czy on słyszał, czy wie, że ja dostałem szansę, jak zostałem wójtem. Są tu radni, którzy byli.
Tak, dostał pan.
Pan Obrycki, pan Rogowski, pan Mordasiewicz. Był? Nie. Pan Mordasiewicz Zbigniew był. Czy ja naprawdę dostałem szansę? Czy ktoś oglądał? No wtedy jeszcze nie było nagrywane pierwsze sesje, bo to wprowadziłem później. Ale czy ktoś tę sesję widział? Czy... <laughs> Aż powiem, muszę się uśmiechnąć w tym pozycji, jeżeli ktoś obłudnie mówi, że ktoś mi dał szansę. Ja na pierwszej sesji to do domu poszedłem jak pijany, bo tyle dostałem od ludzi za nic. Od razu było od sołtysów, nie zrobione to, nie zrobione to, nie zrobione tamto, od radnych, wszystko było na zaprzysiężeniu na pierwszej sesji. Niech nikt mi nie mówi, że ktoś mi dał szansę. Jeżeli pan przewodniczący mówi, że trzeba dać szansę stowarzyszeniu, jeżeli nikt nie potrafi odpowiedzieć, kto jest w stowarzyszeniu, jeżeli stowarzyszenie pisze do wójta, my dla państwa przekażemy wszelką informację, jak pan nam to odda.
Ale to już nieaktualne. To już nieaktualne, panie wójcie. Nie wracajmy do tego już.
No przepraszam bardzo, czy ja mam sobie worek na głowę założyć czarny i powiedzieć, proszę weźcie, to może, panie przewodniczący, chociaż dotknąć by pan dał tego stowarzyszenia, o co tam chodzi? Po drugie, dlaczego pan tyle nienawiści w ludziach sprowadził? Przecież procedura jest odwrotna. Stowarzyszenie przychodzi do wójta, panie wójcie, mamy taki pomysł, czy jest na to szansa, czy nie? Nie. Nie odbywa się tak, że się idzie do przewodniczącego, panie przewodniczący, jak przegłosujesz, to będzie dobrze.
Chyba nie przeprowadzę.
Panie przewodniczący, dlaczego? Przecież ja i dla pań nauczycielek ze stowarzyszenia mówiłem. Mówię, słuchajcie, przecież ktoś was wprowadza w błąd. Dlaczego nie wystąpicie do kuratora o opinię, a potem, jak będzie pozytywna, to dopiero rozmawiać o przekazaniu, o podejmowaniu uchwał. Ja pamiętam, jak pan Krzysztof Konopka, pan Milewski chodzili, mówili, że trzeba rozmawiać z ludźmi, konsultować. To ja się pytam państwa sołtysów, państwa dyrektorów innych szkół, rodziców tych dzieci, którzy będą chodzić do tej szkoły w przyszłości. Kto z nimi konsultował? Może powiem inaczej. Kto potajemnie zrobił sesję, żeby państwa nie było? Ale ja jako przewodniczący jestem niewinny. Ja w ogóle umywam od tego ręce.
Pan, panie wójcie, w tym momencie wprowadza tutaj
Się spytam, co... Ale przepraszam.
Ale pan przerywa mi teraz. Przed chwilą pan mi przerywał, tak?
Bo pan skłamał, że ja zrobiłem potajemnie sesję. Mnie do zwołania sesji zobowiązał artykuł.
Panie przewodniczący.
Wniosek złożony przez grupę radnych.
A to ja się cofnę.
Innego wyjścia.
To ja się cofnę dalej.
W terminie 7 dni, a nie.
Pan nie powinien zwołać.
Nie mówi pan o tym, że ja potajemnie zwołałem sesję.
Dobrze, pan nie powinien zwołać sesji. Przepraszam, bo nawet kurator zauważył, że uzasadnienia do uchwały nie było, czyli pan powinien zwrócić się do grupy radnych o dodanie uzasadnienia. I pan tutaj przed radnymi znów kłamie, bo pan dostał do wojewody uzasadnienie, którego nie było. Przecież mówiłem dla pana.
Kuratora uzasadnienia do wojewody napisano.
Mówiłem dla pana przecież na sesji sierpniowej, że pan po prostu robi przekręt.
Nie.
Pani Kasia zażądała jeszcze od pana, żeby pan to uzasadnienie wcześniej radnym przedstawił. Komu pan przedstawił te uzasadnienie, którego nigdzie nie było? To pan jest kłamcą.
Ja powiem panu tak.
I teraz się spytam jeszcze panią dyrektor Słuczu.
nie prosił
Czy która z tych pań, co miała pracować za darmo, zgłosiła się, że chociaż pół godzinki za darmo przepracuje, z tych pań ze stowarzyszenia?
Ale tutaj nasz radny też jest w tej radzie.
Nie, pani wójcie, ja cały czas na to czekam. Zgłosiła się jedna pani, która nigdy nie chciała być w stowarzyszeniu, pracuje już godzinę. Ja przez wiele lat też pracowałam, prowadziłam zespół i będę prowadzić dalej.
Dobrze, dziękuję pani dyrektor. Dobrze, dajmy szansę, niech się panie wykażą.
Pani Bożena, proszę bardzo, proszę bardzo, pani Bożena.
Teraz moja kolej, Ja nie wiem, ja uważam pana przewodniczącego, że pan uważa nas radnych za chyba za jakichś głupich ludzi. A dlaczego? No ma żal, że my jako rada po prostu nie daliśmy szansy. No jak my możemy dać szansę stowarzyszeniu, jeśli my nie wiemy, kto jest w stowarzyszeniu?
Ja nie mówię o radzie.
Nie, była mowa, że żal czuję, że stowarzyszenie nie mogło działać.
O panu kuratorze.
O wszystkich jest mowa, bo ja byłam przeciwna, to o mnie również mowa. No jak my możemy głosować za czymś, jeśli my nie wiemy, kto w tym jest, no? Czy to jest logiczne?
Dobrze,
Przecież ja nie wiem, to jest nienormalne dla mnie.
Ja mówię o opinii kuratora, nie o opinii pana wojewody, nie mówię o opinii rady.
Nie, mówione było, że nikt nie dał szansy, że ma żal. To kogo żal? Do nas radnych również, tak?
Ale ja może
Kurator popełnił błąd?
Nie, kurator wydał taką opinię,
Proszę komuś coś oddać i nie wiedzieć komu, no.
Ja przepraszam bardzo, ja chciałabym tylko uzupełnić odnośnie stowarzyszenia. Stowarzyszenie, z tego co wiem, sprawdzałam, nadal funkcjonuje. Więc dajmy mu zaufanie, niech stowarzyszenie się wykaże.
W Kromarzewie szkoły
Mamy tyle dzieci i tyle możliwości, że stowarzyszenie super może sobie funkcjonować i rozwijać Słucz, rozwijać szkołę. Ja życzę im i gratuluję pomysłu.
Pracować, tak, ja też na to czekam.
No, pani Stowarzyszenie istnieje i nikt go nie zamknie, bo ono jest.
Jeżeli mogę, to
W tej chwili może się zajmować czymkolwiek innym oprócz prowadzenia szkoły w Słuczu.
chciałabym zwrócić Państwa uwagę, że z całej wojny, która przeszła przez nasz teren, nie zauważacie wielu pozytywów. I powiem jedną taką bardzo ważną rzecz. Jeżeli obecnie szkoła funkcjonuje nadal pod skrzydłami gminy, gdzie jest finansowana, a mamy również przy szkole stowarzyszenie, którego głównym celem w statucie jest właśnie działalność oświatowa, stowarzyszenie, które obiecało pozyskiwać środki zewnętrzne, szanowni Państwo, my mamy rozkwit tej szkoły, bo oprócz tego, że gmina finansuje, stowarzyszenie prowadzi dodatkowo zajęcia społecznie, bo taki jest statut ich działalności, pozyskują środki unijne, o których szeroko i dużo mówiono, więc dla szkoły i uczniów to jest rewelacja. Dostrzeżmy te pozytywne strony. Może tylko jeszcze nie zaczęli, mamy dopiero początek roku.
Efekty jeszcze.
Dajmy stowarzyszeniu tydzień, dwa. Ja myślę, że przynajmniej dwa projekty unijne, lada chwila w rozpoczęciu, no i inne prace przeprowadzone społecznie.
Pani skarbnik, ale stowarzyszenie działa już od maja, a efektów jakoś nie widać.
No ale może czekali na rozpoczęcie roku szkolnego, więc ja myślę, że czekajmy tylko na wielkie
No tak, i na pieniądze z budżetu.
Ja może, panie skarbnik,
pozytywne sytuacje.
Ja proszę, pozwólcie, ja może tą pozytywną opinią pani skarbnik, nie chcąc przeciągać tej dyskusji, bo ona się nie do skończenia, chciałbym zakończyć.
ja może coś się rozszerzę. Ja się spytam tylko pana Janka, członka stowarzyszenia, czy coś planują. Panie Janie.
Ja w tej chwili nie informuję.
No.
Nie informuję.
Panie Janie, proszę
Brawo, dla pana Janka.
Proszę pana, pan się tak pyta mnie, pan tak uczciwie.
bardzo.
Tak jak pan Konopko powiedział. Trzeba było dać szansę.
Tak, daliśmy. Przecież daliście im
Ale ja
Ale właściwie
szansę.
się pytam, co...
pan powiedział, że nie podpisze pan umowy
Ale my w tej chwili dajemy tę szansę.
Ale ja się pytam pana, co
odnośnie przekazania budynku.
Bo trzeba na początku najpierw uzgodnić przekazanie budynku, a
będziecie działać teraz, co pomożecie dla szkoły, dla uczniów, dla dzieci.
Proszę Państwa, ja bym chciał przerwać tę dyskusję, bo dyskutujemy już czwartą sesję i cały czas to samo przewracamy.
dopiero. Ale w tym temacie dla pana przewodniczącego.
Wróćmy do tematu. Ja proponuję zakończyć temat wyników egzaminu, bo my pewnie i kolejny raz będziemy wracali do tego tematu szkół i przekazywania szkoły stowarzyszeniu. Bo to pewnie jeszcze nie jest ostatnia dyskusja. Co Państwo na to? Proponuję ostatnie słowo Pani Kasiu i chciałbym skończyć ten temat.
Znaczy, ja mogę jeszcze tylko tak ostatnie zdanie. Ja przepraszam za swoje nerwy i jakieś takie emocje. Ja muszę to powiedzieć wszystkim. Dla mnie szkoła podstawowa w Słuczu to było oczko w głowie. Ja naprawdę strasznie emocjonalnie przeżyłam tą szkołę. Tam zaczynały uczyć się moje dzieci. Bardzo chciałam, żeby ona była wyremontowana. Pan Robert Ziemkiewicz może to powiedzieć. Poprzedni wójt, pan Gwiazdowski, też może powiedzieć, że ja dreptałam nogi, uchodziłam tam nogi, żeby była sala gimnastyczna, żeby te dzieci mogły się ćwiczyć. Dla mnie, z całym szacunkiem dla nauczycieli, jeśli nauczyciel wykorzystuje niedomówienia, nieprawdę, Obłudę, jeździ samochodem, zbiera listy, nie wiadomo pod jakimi podaniami, nie wiadomo jak zatytułowane. Dla mnie to jest niepojęte. Uczyłam się tyle lat. Zawsze nauczyciel kojarzy się z pewnymi zasadami moralnymi. Z nauczyciela bierze się przykład. I z wielu osób, które uczą w gminie Radziłów, ja taki przykład mogę wziąć. Ja jestem dumna, że dzieci się tutaj uczą, że uczą się w takim gimnazjum, że mają takich nauczycieli. Czasami te dzieci nasze są różne, jedne są bardziej zdolne, drugie mniej, jedne więcej wykorzystają od nauczycieli, drugie mniej, ale z tego nauczyciela naprawdę, jeśli rodzic przywiązuje wagę do tego, że nauczyciel to jest ktoś, to i to dziecko też szanuje tego nauczyciela. Dla mnie te zachowania, które były w szkole w Słuczu, są niezrozumiałe, niepojęte. Nie uważam, że tak się robi. Dlatego, że Rada i pan wójt nigdy nie kierował się jakimś szczególnym nękaniem szkoły podstawowej w Słuczu. Ja nie odniosłam takiego wrażenia. Tam w tej szkole, w tej Radzie Pedagogicznej powinno pracować się jak najlepiej. Tam jest nieduża szkoła, zadbana, śliczny budynek. Dzieci w miarę są inteligentne. Także ja... I panie Krzysztofie, pan może kiwać głową. My się znowu rozejdziemy. I pan będzie oczywiście niewinny, pan jest dla wszystkich dobry, pan będzie tworzył stowarzyszenie, a winne będą tylko jednostki. I uważa pan, że dyskusja na temat wyników tych sprawdzianów jest zakończona? Dyskusja na temat szkół jest zakończona? W jakim punkcie my jesteśmy? My jesteśmy w takim punkcie, jak zaczynaliśmy tą radę. My nie mamy już wyjścia, my musimy do końca dojechać na tym statku, który siedzimy. Ale naprawdę nie wiem, z jakimi minami wysiądziemy. Jeszcze pan...
Tak jak pani powiedziała, w każdej chwili możemy wysiąść.
Zresztą.
Jedna pani wysiadła.
Tak.
Dziękuję, ogłaszam 5 minut przerwy.